Kłaniam się nisko. Dziś pokażę Wam, jak przygotować coś wyjątkowego. Sałatkę drwala i to w dwóch odsłonach. To połączenie soczystego mięsa, świeżych warzyw i aromatycznego oscypka. Idealne danie dla każdego, kto ceni sobie smak i sytość w jednym talerzu. Oto czego będziesz potrzebować. 400 g soczystej wołowiny lub piersi z indyka, może być też udziec indyka. Ulubione warzywa, sałata lodowa, cebula, ogórek kiszony, papryka. Kawałek oscypka, najlepiej wędzonego. Kilka kromek chleba na grzanki, ziemniaki oraz domowy dressing na bazie majonezu, keczupu i jogurtu. Wszystkie składniki w opisie filmu będą zresztą. Zaczynamy od mięsiwa. Zarówno indyka i wołowinę doprawiam mieszanką przypraw pod postacią suszonego staropolskiego czosnku, papryki słodkiej i standardowo do smaku musi być, ale to musi być sól morska oraz grubo zmielony pieprz. Indyka jeszcze skrapiam oliwą z oliwek, ale to za chwilę wszystko zobaczycie. Mięso na chwilę odkładam i siłą rozpędu zabieram się jeszcze za ziemniaki i grzanki, które muszą koniecznie znaleźć się w moich sałatkach drwala. Ziemniaki wcześniej pokroiłem w kostkę i gotowałem przez 15 minut. Woda była oczywiście posolona, jedna łyżka płaska soli. Polewam oliwą i przyprawiam mieszanką przypraw. Grzanki? Nie zapomnijmy o nich, to będzie świetny akcent w naszej sałatce z dodatkiem indyka. Chleb rustykalny kroimy w kromki, a następnie na mniejsze kawałki. Ziemniaki zapiekam w 190 stopniach przez 30 minut. Termoobieg, grzanie góra-dół. Na rozgrzaną patelnię przekładamy przygotowany chleb. Skrapiamy oliwą i smażymy, aż pieczywo będzie chrupiące i pięknie uzyska złotawy kolor. Czas na boczek, który wniesie dużo smaku do reszty składników. Wrzucamy na zimną patelnię i smażymy, aż wytopi się większość tłuszczu, a boczuś będzie chrupiący. Na drugim planie pięknie skwierczy boczek, słyszycie? W międzyczasie ogarniam indyka. Mięso należy dobrze wymieszać w przyprawach i przełożyć do airfryera. Tryb grill 180 stopni przez 10 minut. Można oczywiście usmażyć na patelni. Teraz czas na warzywa. Kroję w drobną kostkę miks papryk. Wlatuje czerwona i żółta. Odmiana szpiczasta, gdyż była na promce. Następnie czerwona cebula, którą można zastąpić szalotką. Dodatkowo dwa ogórki kiszone.
Usmażony boczek przekładamy do miseczki wyłożonej ręcznikami papierowymi, aby usunąć nadmiar tłuszczu. Pozostały tłuszcz wylewam, zostawiając odrobinę do podsmażenia wołowiny. Smażymy wołowinę na odrobinie tłuszczu z boczku, na złocisty kolor. Chodzi o to, by było soczyste w środku i przypieczone na zewnątrz, czyli sam raz. I oczywiście gwiazda dania, oscypek. Trę go na drobnych oczkach. Jeden serek na jedną sałatkę. Jego wędzony smak doskonale podkreśli charakter tejże sałatki. A teraz dressing. Wystarczy wymieszać 2 łyżki majonezu, 2 łyżki jogurtu, łyżkę keczupu i łyżkę musztardy. Mieszamy i gotowe. Mamy pyszny dressing, pyszne sosiwo. Na koniec gotowania wystarczy przełożyć wszystkie składniki do miski. Zacznę od sałatki drwala z indykiem. Na dno miski wlatuje poszatkowana sałata lodowa, następnie miks papryk, aromatyczny, przepyszny cheddar, 3 konkretne łyżki dressingu, które należy rozsmarować, rozprowadzić na całej powierzchni sałatki, pieczony indyk, posypujemy to boczkiem, tarty ser góralski i na wierzch sałatki wlatują chrupiące grzanki. Sałatki smakują oczywiście najlepiej w dniu przygotowania. Sałatka z wołowiną różni się tylko kilkoma szczegółami. Zamiast indyka jest wołowina i wlatuje jeszcze ogórek kiszony, pokrojony w kostkę. No i na górę sałatki nie wsypujemy grzanek, tylko pieczone ziemniaczki. Jeżeli przyjadły Ci się klasyczne sałatki i szukasz czegoś prostego, a zarazem nietuzinkowego, to te sałatki są dobrym wyborem. Smaczne i szybko znikają na imprezach. Dzięki za uwagę. Jeżeli podoba Ci się ten przepis, to zostaw suba, łapkę pod filmem i napisz w komentarzu drwal. Będę wiedział, że wytrwałeś, wytrwałaś do końca. Jeszcze raz dzięki. Piona!